Wszyscy mają to mniej więcej zrobione?
Tak.
I teraz zamykacie to u góry. O tak. Tak jak jest na obrazku.
Właśnie, że tak.
6?
Nie robimy łabędzia przy okazji.
Tak, zamykacie to po prostu. Cześć. Czekajcie tutaj chwilkę.
Tylko zejdźcie z drogi, bo tu jeżdżą.
Głupi, nie lubię tego.
No
właśnie, też nie wiem z której strony i nie zaginął.
Łukasz, mamy skrót?
To jakby.
Nie!
Co?
Nie idźcie skrótem.
To jest fajne.
Ja nie chcę skrótu. Nie, mówiłam, nie idźcie skrótem.
Czemu?
Nie, my idziemy tędy, normalną drogą. No.
Dobra, mało sobie.
Trauma.
Nic nie mówię, to on powiedział.
Musicie zrobić przynajmniej jednego, takiego wyglądającego normalnie.
Rozumiem, to naprawdę.
No kurde, ale żeś to zrobił. I teraz tak
Bo właśnie tak średnio.
Mówi to mów.
W tą stronę.
Okej, no. Teraz masz tu, zaginasz sobie tu.
No co on tak nierówno?
Robicie sobie tak, żeby te ostre takie mieć na dole, tak jakby.
no Na dole, okay.
Tak jak jest na obrazku 9. Ja już ogólnie powinniście sobie poradzić z całą instrukcją, ale Nieważne.
tak.
Co? Nie ogarniam już.
Patrz, tutaj, o te, tutaj to są te odchodzące, takie, a tutaj to są te złączone.
no te takie
I musicie je tak zagiąć, tak bardzo podobnie jak się robili tutaj na tym punkcie piątym.
Którą stronę są?
Nie no, macie tutaj zaznaczone na tym. Tak do środku.
Właśnie, można coś pokazać. Ej, jak zrobić ósme?
Robicie coś takiego, patrzcie.
Nie,
macie tutaj te ostre takie. Tak, okej, nikt nie patrzy, a potem wszyscy źle robią.
Żółwik.
Jak zrobić ósme?
Nie miał być taki Łukasz, ale bardzo mi się podoba, także super.
To jest smok!
Jaki nie mam zielonego pojęcia. Mówiłeś coś, Łukasz?
Zrobiłem na czuja.
No dobrze, ładnie zrobione. Nie wiem, powinien być chudszy dwa razy.
Wiecie, tutaj jest to odchodzące i robicie coś takiego i z drugiej strony robicie identycznie.
To nie mi się rozdwojone. Ani tu u góry, ani tu na dole.
Nie wiem, to jest mój żuraw i mój żuraw jest bardzo piękny.
Też.
Mi się bardzo podoba. Wystarczy. Pomożesz mi?
To jest...
Ale
No bo zając szóstkę meldujecie, co nie?
Meldujecie?
Nie,
A meldowaliście na punkcie trzecim?
Tam na drugim nie meldowaliśmy.
Na nockiego będziecie meldować.
Na trzecim nie meldowaliśmy.
Uwierz, że będziecie meldować.
Aha.
Serio? O nie, to tak głupie. To fajne. Fajniejsze. Fajniejsza wersja.
Z kostką.
Tak.
To my jesteśmy pierwsi?
No.
A, widzieliśmy.
Bo nie mają dobrego mapnika.
Wiedziałem.
Do szeregu frontem do mnie z biurka.
Wiem. Potrzebuję jednej inteligentnej osoby.
Julka, nie grzesz inteligentna. Julka. Ja jestem bardzo inteligentna.
Okej, dobra. Anka, to weź resztę. Dobra. Ogólnie w tym momencie porwałem ją.
Tylko tak, nie w czasie gry, tylko tak od razu.
Musicie, chcecie ją odzyskać czy nie?
Nie.
O, możecie iść dalej. Możecie od razu iść dalej.
Dobra.
Ale zakładam, że chcecie, więc jeśli chcecie, ona w tym momencie jest moim pionkiem. Chodź.
Aha. Na czwartym punkcie.
Ty pionku.
Jesteś moim pionkiem. To jest trasa, którą musisz przejść.
No.
Chociaż wszyscy, bo tłumaczę dla wszystkich. Ogólnie
Historię Weroniki.
Każdy będzie musiał pewnie przejść tą trasę. A taki mam kaprys. Każdy przejdzie tą trasę. I to mniej więcej tak wygląda. Start jest tutaj. Koniec jest tam.
Tam koło Mietka?
Tak, tam koło Mietka. Możecie dotknąć każdego pola jeden raz. Nie możecie dotykać tych pól, na którym są szyszki. Czyli tu, tu i tam. I jak się poruszamy? Poruszamy się tak. Zaczynasz. Jedna osoba, ktoś rzuca z patrolu, rzuca kostką i tak no, po kolei rzucacie kostką.
No.
I każdy kolor coś innego znaczy. I na przykład niebieski to były ćwiczenia. Czerwone to było cofnięcie się, o ile dobrze pamiętam.
Czerwonego tutaj nie ma.
Jest czerwone. Niebieskie to tak. Niebieskie to były te ćwiczenia, czerwone pytania, zielone, nie, czerwone cofnięcie się, zielone pytania i jeszcze żółte, dodatkowy rzut. I czyli po prostu dodatkowy ruch. I spróbuj ogarnąć sobie mniej więcej trasę, bo masz, po prostu zaczynasz od razu.
Ja?
Tak, ty jesteś pionkiem.
No, ale oni...
Jesteś pionkiem.
No.
I no i musisz sobie ogarnąć tak tam do końca.
To mogę sobie iść tak.
Musisz dotknąć każde pole.
Aha!
Oprócz z tymi szyszkami.
Oprócz tymi szyszkami. I możesz chodzić na skosy.
Masz jedną próbę.
Masz jedną próbę.
Mam już. Patrz, tak, tak, tak.
A, jeśli stanie już na tamtym polu, już wychodzi. Ale
Zapiszę ci.
Dobra. To niech każda osoba po kolei rzuca.
Nie, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Patrz, tak. Nie patrz, tak, nie, tak, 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 tak.
Rzucaj.
Poczekaj, no jeszcze nie!
Tu, tutaj ten.
Nie.
Właśnie się też tak myślę, tak i tak, i na skos tu.
A jak pójdę jedną nogą tu, a drugą tu?
No.
Aha.
Julka, ale jesteś szalona.
Ja szalona. Ja sobie pójdę tak, o tak. Nie, poczekaj. Tak, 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 tak.
Musisz sama pomyśleć. Masz jedną próbę i potem robisz na serio.
Rzucaj. Niebieskie.
Ćwiczenia.
Ćwiczenia.
Ćwiczenia, je ćwiczenia.
No, liczba 1 do 10?
5. 6. 5. 6.
6.
5 pajacyków.
Widzisz?
Ty też robisz. Wszyscy.
Przecież ja nie miałam robić.
Ty akurat w tym ćwiczenia. Musisz, tak musisz. Dobra, rusza się o jedno pole do przodu. Dobra.
Nie chcę.
Nie chcę. No, no niech osoba rzuca.
Ogólnie niebieskie.
Uuu, czerwone.
To jest cofnięcie.
Cofa się o jedno pole.
Ja wiem. To są super.
Zielone.
To jest dodatkowy rzut kostką.
Dodatkowy rzut kostką. Ruszasz się i masz dodatkowy rzut jeszcze.
Dlaczego się cofałaś?
Muszę oddać, bo
Nie wiem.
Ćwiczenia. Liczba od 1 do 20.
12.
12. 10 przysiadów.
Dobra.
Kinga, już!
Ja robię zdjęcie.
To nie chodzi.
Robię.
Skąd ja to znam?
Dobra.
Masz dwa ruchy teraz.
Dwa ruchy, Julia.
Dwa ruchy. No bo nie ruszyła się wcześniej.
A jeżeli się skuje?
Tak?
A jeżeli się
Tak.
Ale muszę przejść
Skuje to odpada i nie są punkty. Nie punktów.
Ale muszę wszędzie przejść.
Julia, musisz wygrać.
A i mówię, że trasa jest, da się przejść, bo przechodziłem sam.
Wiem, ja też wiem, jak to przejść. Pokazywałam nawet Julii.
Jednak nie jestem taka inteligentna.
Dawaj dwa.
Widzisz, ja był inteligentny.
Jeszcze jedno. Jeszcze jedno.
Jeszcze jeden ruch, jeszcze jeden masz.
Na razie.
Do przodu?
Nie możesz
Nie masz mówić.
Nie możesz odpowiadać dokładnie. Bo jeśli teraz coś podpowie.
Klaudia.
Klaudia.
To też było
Tak?
Cała drużyna poniesie konsekwencje.
Następna osoba, niech dodatkowy rzut macie, więc jeszcze raz rzucacie. Ruszasz się. Ten. Ruszasz się. No.
Boże, tu? Tutaj doma jest osobno, tak?
Tak, to dwa osoby. Jeszcze raz rzucasz. Dobra.
Przecież
No, rzucaj.
A ja przechodzę.
No. Tak, ruszasz się.
Na skos też można.
Dobrze.
Dodatkowy rzut.
No. Ja! Tyle przecież jedno pole już.
No, pomyślmy.
Pompki.
Nie, to są dziewczyny.
Damskie.
To wszystkie Klaudia!
Baranki, o. Ne, ty też.
Nie. Ja robię zdjęcia.
Iza, coś?
Znaczy tak, no.
No baranki, baranki.
Ale
Nie wiedziałam, że robię barany?
Zaczynała.
Nie, oni nie tam.
Ale rzucałeś?
Be.
B. Ile razy?
Kuzasz. B.
Ile razy?
10.
B. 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 B.
Jasiek.
To będzie jakieś dzieci downa, nie?
No, to nie,
Bez urazy.
Oskar. Zielony, Julia, przychodzisz dalej. Jeszcze raz.
Jeszcze raz rzucasz.
Jeszcze trzeci, Julia już. No nie, to jedno.
Ćwiczenia.
Jeden pajacyk.
Jeden przysiad.
Macie krzywo.
Dobra, jeden przysiad.
Jest. Teraz ja.
Sprawa wygląda następująco. Każde nowe plemię musi wymyślić sobie piosenkę. Ale ta piosenka nie jest zwykła, ponieważ może ona się składać z jednej zwrotki i jednego refrenu. I musi ona zawierać sobie albo być na podstawie motta, które wylosujecie z nas. W sumie mam dwie do wyboru, więc musi ktoś z Was wybrać jedno albo drugie. Okej, dobra. I teraz tak, mogę Wam dać kartkę i długopis też Wam mogę dać. I będziecie, napiszecie to albo zaśpiewacie mi od razu. Nie wiem.
Ale co ty piszesz raz?
Znaczy musicie to przedstawić ogólnie, tylko nie wiem, czy potrzebujecie. Musicie na podstawie takiego czegoś. Albo co to dla was znaczy i zrobicie tę piosenkę, albo nie wiem, cały czas to powtarzać w kółko na jakąś melodię, jakieś piosenki albo coś takiego.
Podaruj.
Wasza inwencja twórcza, macie na to 10 minut.
Nie daruj głodnemu ryby, podaruj mu wędkę i naucz go łowić.
Na tej zasadzie. No i musicie pomyśleć teraz. Macie 10 minut, ja wam daję czas. Chcecie kartki, długopis?
Nic nie Błażeja.
Co?
Błażej tak będzie sobie kamerował, tak niestety.
Kartka przyda się.
A co?
O, tak
Nie mów coś.
Nie dawaj mu ryby.
Ej, jak leci ten psalmy?
Musi być złożone bardzo mocno, żebyś nic nie widziała, bo też przecież sobie chustka.
No dawaj, podciągaj.
Czekaj, uwaga.
Hello.
Okulary zdejmiesz?
Dobrze?
No tak.
A ty dasz. Nie. Natalia.
Co będzie u mnie?
Ej, stój.
Bez chustek mają stać no, na zewnątrz, tak.
A na zewnątrz czego?
No i musicie się trzymać za ręce.
Ej, Irek. No Irek, chodź. Łapiesz się z nią.
Weźcie go ja
No Boże! Mam fajną reputację.
No i wy musicie ich trzymać.
Dobra. No.
Ej! To ja później jest Julia, później Irek. Jedna Julia.
Chodźcie z nami.
Ale się po prostu ty nie umiesz.
Idziecie tam. Idziecie.
I chodź tu i zrób jeden krok, ale tak do góry, bardzo wysoko, bo przechodzisz przez coś.
Do góry, wysoko, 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 wysoko.
Jeszcze no, nie, przestaw nogę przez to. No i drugą. Teraz ty, Marcysia, robisz jeden krok taki malutki, malutki, malutki.
Dobra, teraz Marcysia. Malutki kroczek.
I teraz musisz przejść przez coś, tak jakby przez krawężnik.
I teraz do góry. Tak do góry, tylko taki wysoki krawężnik.
Musisz przyłożyć nogę.
Wysoki krawężnik.
No jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Ale wchodzisz, jest krawężnik, a później już jest z powrotem dołek.
Do przodu. O tak, i na dół. No świetnie.
Okej.
I drugą nogę tak samo.
I dalej. Julka, oto, okej, dotąd.
I teraz jedną.
I teraz wysoko.
No do góry i na dół.
Okej. I Irek.
Świetnie. Do góry.
Irek i do góry, do góry, do góry, do góry, do góry. Nie stawaj na tym.
I na dół.
Opona.
Dobra. Teraz idziecie sobie tak jakby w ciągu.
Idziemy, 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 idziemy.
A po co ten sznurek? Justyna, co ty robisz?
Okej. Prosto, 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 prosto.
No co teraz?
Idziemy, idziemy.
Po co tak?
I teraz nagły skręt w prawo. Bo ściana, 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 ściana.
Wow! Nie powiem co.
Gdzie?
Tyle?
No możecie strzelać.
Ale chamstwo! Myślałam, że jeszcze będzie po tym.
Ale ekstra.
Ale było.
Fajnie by było.
Mogę wam zwinąć linę, chcecie?
Tak.
To będzie bardzo przydatne. Jestem super. No i powinnam dostać maksa.
Tak, Krzysiu, karta patrolu.
Tak. Tak, czyli odrobinę.